Skrypt eksport zestawień do Excela pozwala eksportować wiele zestawień z, z projektu do wskazanego folderu na komputerze za jednym razem. Skrypt znowuż dostępny jest w, w usłudze DYNAMOScript w pakiecie B I M Model Setup. E, warto w tym momencie również powiedzieć, że kiedy najedziemy kursorem na, na konkretny skrypt, pojawia się podpis, który informuje o tym, co skrypt robi. No i to jest powielenie tego, co już wcześniej mówiłem. Warto w tym momencie również zerknąć, jak na szybko zerkniemy, jak, jak, jak wygląda eksportowanie czegokolwiek do Excela. Musimy otworzyć zestawienie, um, Reports, Schedule. I tutaj konfigurować, musimy wybrać miejsce, w którym chcemy zapisać, um, zapisać nasz, nasz plik T X T. Um, załóżmy, że to będzie właśnie na pulpicie czy gdzieś. Do tego musimy jeszcze sprecyzować, e, jakie, co ma dokładnie być wyeksportowane, czy tytuł, nagłówki kolumn i tak dalej, i tak dalej. Więc mm, trochę to trwa. Pomijam już całą sytuację, całą sprawę z importowaniem pliku T X T do, do Excela i zapisu samego Excela na, na dysku z odpowiednią nazwą w odpowiednim folderze. To trochę trwa. Dlatego powstał tenże skrypt. Dwuklikiem uruchamiamy go i zostaje wywołane okienko dialogowe. Po kolei, co trzeba zrobić? Wskaż folder zapisu plików. Ja ustawiłem prosty, pusty folder, który nazywa się zestawienia. Pokażę wam, pokażę <laughs> Państwu, że jest pusty w momencie. Jeżeli chcieliby sobie wpisz rozszerzenie pliku, domyślnie jest to X L S, żeby plik, żeby plik został zapisany jako, jako plik Excela. Jeżeli Państwu zależy na zapisie T X T-ków, nie ma problemu, trzeba to tutaj wpisać. No i cóż, na, w następnym, następna pozycja to okno, w którym możemy zaznaczać poszczególne zestawienia do eksportu. Skrypt skanuje cały model w poszukiwaniu zestawień, informuje nas o tym, ile zestawień jest w projekcie. No i alfabetycznie wylistowane są tutaj zestawienia do wyeksportowania. Możemy skorzystać z przycisku Select All, żeby wybrać wszystkie, bądź ręcznie kliknąć na, na te zestawienia, które chcemy eksportować. Jeżeli z jakiegoś powodu byłby problem z, z zapisywaniem do Excela u Państwa na, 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 na komputerze, może to być wina separatora. Domyślnie jest to przecinek, jeżeli miałby to być średnik czy cokolwiek innego, należy to tutaj skonfigurować, ale domyślne ustawienie powinno zadziałać. I klikamy. Pojawia się okno z podsumowaniem, co zostało wyeksportowane. Lokalizacja zapisu po raz kolejny jest pokazana, tak jakby, żeby się upewnić, że zapisaliśmy tam, gdzie chcieliśmy, i nazwy plików, które zostały zapisane. OK, pomyślnie. A w folderze zestawienia pojawiły się zestawienia. Klikamy dwa razy na, na informację, przepraszam, na, na plik. Pojawia się okienko dialogowe, które informuje nas o tym, że plik powstał w, w innym programie niż Microsoft Excel, ale gdy zatwierdzimy tak, to Excel potraktuje ten plik jak swój. No i tak oto możemy się cieszyć zestawieniem w Excelu. I ta sprawa dotyczy, dotyczy wszystkich zestawień, które potencjalnie byśmy eksportowali.